Żydzi porwali za kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: Ukazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie kamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: Nie kamienujemy cię za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: Czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazwało bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz, dlatego że powiedziałem, jestem Synem Bożym? Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choć nie wierzylibyście mi, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk. I powtórnie udał się za Jordan na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu i tam przebywał. Wielu przybiegło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. I wielu tam w niego uwierzyło. Niejako w przeddzień Wielkiego Tygodnia Kościół daje nam do rozważenia w liturgii słowo opisujące sytuację proroka Jeremiasza oraz Jezusa. Widzimy analogię od razu. Obydwaj głosząc prawdę stają się znakiem sprzeciwu. Najpierw prorok Jeremiasz przez długi czas wzywał do nawrócenia, ale niestety nie posłuchano go i nie było owoców tego prorokowania, tego głoszenia i tego wzywania do nawrócenia. I dlatego teraz Jeremiasz, posłuszny Bogu, musi obwieszczać sąd Boży. Ten sąd przejawi się za jakiś czas w tym, że Jerozolima dostanie się w ręce króla babilońskiego. Będzie niewola. Ludzie, słysząc to, co głosi Jeremiasz, szykują na niego zamach, knują spisek. Właśnie Jeremiasz jest takim znakiem sprzeciwu. Prorok wtedy przeżywa rozterkę.
Mimo to, podobnie jak Hiob, trwa w wierze. Wychodzi zwycięsko z tej próby, jest nawet umocniony w wierze w Boga. Ufa do końca. I znamienna jest tutaj w treści deklaracja uroczysta, którą wypowiada prorok. Pan jest przy mnie jako potężny mocarz. Jest to nawiązanie i przypomnienie słów wypowiedzianych przez Boga w momencie powołania Jeremiasza. Wtedy Bóg zapewnił: ja jestem z tobą, by cię ochraniać. I słowa te są lampą dla stóp proroka. One pomagają wytrwać w nadziei. Powyższy tekst, który jest takim tekstem autobiograficznym, jeśli chodzi o proroka Jeremiasza, zawiera w sobie taką podwójną naukę dla nas. Najpierw kreśli postać proroka jako figury Mesjasza. Może mniej się o tym mówi, ale Jeremiasz jest także figurą Mesjasza, niewinnie oskarżonego. Jego postać, jego głoszenie, jego cierpienie, które przeżywa jako prorok, są zapowiedzią tego, o czym dzisiaj słyszymy, spór Jezusa z Żydami, który jest jakimś wstępem do męki, ponieważ, ponieważ Żydzi próbują ukamienować Jezusa. Jeszcze jednak nie nadeszła godzina Jezusa i dlatego Jezus wymyka się z tej pułapki, z tego spisku. Widzimy, że Chrystus jest prześladowany za prawdę. On jest w pełni znakiem sprzeciwu i takim znakiem będzie aż do męki, którą poniesie za nas dla naszego zbawienia. I już w tym momencie tego sporu z Żydami spełniają się słowa proroctwa Symeona, mówiące, kiedy Symeon mówi do Maryi, oto ten przeznaczony jest na powstanie i na upadek wielu w Izraelu i na znak, którego sprzeciwiać się będą. Powtórę ten tekst Jeremiaszowy, ale także Ewangelia uczy nas, że chrześcijanin jest znakiem sprzeciwu, głosząc prawdę. Jednak pamiętając o Bożych obietnicach i przypominając sobie słowa Pana w chwilach trudnych rozterek i prześladowań, może wytrwać w wierze.
Jakie słowa najbardziej pocieszałyby Ciebie? Jakie słowa obietnicy? Czy masz takie słowa z Pisma Świętego, które są pokrzepieniem na chwile trudne? Jeśli nie, to można by poszukać takich słów. Każdego dnia Bóg daje nam chociażby w liturgii mszy świętej słowa, które mogą nas przez życie prowadzić. Niech Pan da nam tę łaskę, byśmy głosili Ewangelię pomimo nawet niewidocznych owoców. Byśmy pamiętali na słowa Pana i wytrwali w wierze. Byśmy byli znakiem sprzeciwu, znakiem wskazującym na Jezusa umarłego, zmartwychwstałego i uwielbionego. Byśmy mogli za prorokiem także wychwalać Boga. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana. Uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców.